Cześć, witajcie. Do wyprania taki oto welurowy narożnik. Sam materiał bardzo przyjemny do czyszczenia, lubię prać wszelkiego rodzaju plusze, welury. Szczególnie przy użyciu ssawki Safire praca idzie gładko jak po maśle. Jako prespray Global Wool Safe B sto trzydzieści cztery. Prespray bezpieczny dla wszystkich tkanin, które można prać na mokro. B sto trzydzieści cztery używam do czyszczenia tkanin pochodzenia naturalnego oczywiście, ale zdarza się, że do materiałów syntetycznych również go używam. No bo y, umówmy się, jeśli ta przysłowiowa kanapa nie ma znacznych zabrudzeń, no to nie ma potrzeby atakowania jej enzymami czy ogólnie bardziej y, agresywną chemią, rozpuszczalnikami i tak dalej. Prespray ten szczególnie polecam do właśnie takich materiałów jak plusze, welury, aksamity i, i tkanin y, impregnowanych. Jak pani?
Efekt finalny prezentuje się doskonale. Weszłam do domu i y, myślałam, że nie do tego mieszkania weszłam, bo kanapa odmieniona. No.
Tak jest. I pachnie, tak?
Elegancko. I pachnie.
Pachnie ładnie.
Pachnie. <laughs>
Super.
Pachnie jak u Tomka w łazience.